Siedmiu młodych ludzi zauważyło jasny, kulisty obiekt emitujący intensywne zielone światło, unoszący się nad drzewami. Podążali za dziwnym zjawiskiem aż do jeziora Bolonha, gdzie natknęli się na trzy cylindry o brązowym odcieniu, unoszące się na wodzie, które wydawały się ich skanować. Napięcie wzrosło, gdy obiekty powoli zbliżały się do nich, zmuszając grupę do desperackiego uciekania. Ale zanim zaczniemy, ważne jest, że jeśli widziałeś coś przerażającego lub doświadczyłeś porwania, nie wahaj się opowiedzieć o tym w komentarzach, ponieważ wierzę w twoją relację. Twoja historia może być następna, która zainspiruje innych. Będziemy szczęśliwi, mogąc cię wysłuchać. Sprawa istot z brązu, która miała miejsce w Belém do Pará, jest jednym z najbardziej intrygujących epizodów brazylijskiej ufologii. Wydarzenie to miało miejsce czternastego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, w piątek naznaczony falą upałów, która dręczyła dzielnicę Curiu w regionie Utinga. Historia, pełna tajemnic i zeznań świadków, przykuła uwagę lokalnej społeczności, a nawet prasy krajowej. Jednym z głównych świadków był Laertes Lauro da Luz, który wówczas miał zaledwie dziesięć lub jedenaście lat. Laertes wyraził się jasno na temat wydarzeń tamtej nocy, które zaczęły się jako zwykłe spotkanie między przyjaciółmi, a skończyły na niezwykłym epizodzie. Około siódmej wieczorem, po wczesnym posiłku, Laertes postanowił opuścić dom i odwiedzić przyjaciela mieszkającego w pobliżu. Dzielnica, podobnie jak wiele innych w regionie, miała ulice kończące się w rozległym lesie Utinga. Scenariusz, który sam w sobie już emanował tajemniczością. Podczas rozmowy na zewnątrz domu Laertes zauważył coś niezwykłego na niebie. Kulisty obiekt o jasnozielonym zabarwieniu, powoli unoszący się nad drzewami. Zawołał swojego przyjaciela, aby to zobaczył i razem pozostali zaintrygowani. Przyjaciel spekulował, że może to jakiś eksperyment lotnictwa, ale intensywność światła i ruchy obiektu wskazywały na coś znacznie wykraczającego poza konwencjonalne wyjaśnienia. Według słów Laertesa obiekt był globusem emitującym światło ze wszystkich stron, jak rozżarzony węgiel, ale o zielonkawym blasku. Obawiając się utraty wzroku na skutek dziwnego zjawiska z powodu domów wokół, Laertes zaczął biec, zdecydowany nie pozwolić obiektowi uciec z pola jego widzenia.
Mimo że była noc, dobrze znał region i szybko dotarł do pobliskiego pola. To tam miał najbardziej imponującą wizję do tej pory. Obiekt wydawał się zwiększać rozmiar, teraz unosząc się nad koronami drzew, emitując intensywne światło oświetlające okolice. W tym miejscu, w pobliżu jezior Boloncha i Agua Preta, Laertes zauważył, że obiekt zaczyna powoli opadać, chowając się za drzewami. Mimo to światło było nadal widoczne, jasno pokazując, że zjawisko nadal jest aktywne. Początkowo myślał, że jest sam podczas tej obserwacji, ale patrząc wokół, zdał sobie sprawę, że inne osoby również śledziły obiekt. Wiele mieszkańców dzielnicy było tam zaintrygowanych tym, co widzą. Laertes, zawsze ciekawski, postanowił zadzwonić do przyjaciela o imieniu Antonio Dovale, który posiadał lornetkę. Razem zebrali innych młodych ludzi i wzięli latarki, aby zbadać miejsce. Jednak zanim zdążyli zrobić krok naprzód, obiekt ponownie zaświecił intensywnie, wzlatując ponownie w powietrze. Tym razem globus wydawał się większy i emitował żółtawy blask, podczas gdy mniejsze, niebieskie światło kręciło się wokół niego z dużą prędkością. U F O skierowało się w stronę lasu dzielnicy São Brás, znikając z pola widzenia na kilka chwil. Siedmiu młodych ludzi na czele z Laertesem postanowiło kontynuować śledztwo. Mimo że była noc i widoczność była ograniczona, dobrze znali teren lasu Utinga. Przemierzali ścieżkę, aż dotarli do jeziora Boloncha. Tam zostali przywitani niezwykłym widokiem. Dziwny, biały, mglisty dym unosił się nad powierzchnią wody, czyniąc scenerię jeszcze bardziej zagadkową. Aby poprawić oświetlenie, postanowili rozpalić ognisko i pozostać na miejscu, rozmawiając o tym, co zaobserwowali. Podczas dyskusji jeden z młodych ludzi zauważył coś w jeziorze. Skierowali latarki w wskazanym kierunku i ku ich zdziwieniu dostrzegli cylindra unoszące się na wodzie. Był ciemny, o brązowym odcieniu lekko odbijającym światło. W miarę jak kontynuowali obserwacje, zgłaszali uczucie, jakby byli skanowani przez obiekt, co było niewygodnym i trudnym do opisania uczuciem. Oświetlając okolice, zauważyli, że to nie tylko jeden cylinder, ale trzy identyczne obiekty. Trzy cylindry o brązowym odcieniu powoli zmierzały w kierunku grupy, zwiększając napięcie między nimi. Przerażenie wzięło górę i młodzi ludzie postanowili uciekać, biegnąc z powrotem do dzielnicy.
Po dotarciu do dzielnicy znaleźli chaotyczny widok. Wielu mieszkańców było na ulicy, ciekawych wydarzeń. Byli tam również policjanci i reporterzy, w tym dziennikarze z gazet A Provincia do Pará i O Liberal. Laertes i pozostali młodzi ludzie podzielili się swoimi relacjami, szczegółowo opisując wszystko, co widzieli i czuli tamtej nocy. Prasa szybko nadała sprawie rozgłos, publikując następnego dnia artykuły pod tytułem Istoty z brązu. Pomimo sugestywnej nazwy, Laertes stwierdził, że widzieli tylko cylindryczne obiekty, a termin istoty mógł być przesadną interpretacją lub strategią mającą na celu przyciągnięcie większej uwagi do sprawy. Mimo to epizod wzbudził zainteresowanie wielu osób. W kolejnych dniach miejsce to odwiedzili wysokiej rangi wojskowi z lotnictwa, co pokazało, że sprawa nie przeszła niezauważona przez władze. Duże sieci telewizyjne również wysłały zespoły, aby relacjonować zdarzenie, co sprawiło, że sprawa istot z brązu stała się znana w całej Brazylii. Inni mieszkańcy Belém zgłaszali obserwację świetlistego obiektu w tę samą noc, potwierdzając wiarygodność epizodu. Jednak gdy niektóre osoby wróciły nad jezioro Bolona, aby poszukać dowodów, nic więcej nie znaleziono. Cylindry zniknęły bez śladu. Sprawa istot z brązu nadal pozostaje tajemnicą do dziś. To historia, która łączy odwagę, ciekawość i fascynację nieznanym. Nawet po dekadach wciąż budzi debaty i teorie na temat tego, co naprawdę wydarzyło się tamtej gorącej, wrześniowej nocy w Belém do Pará. Mam nadzieję, że podobała wam się ta szczegółowa relacja. Nie zapomnijcie śledzić profilu, aby więcej fascynujących historii o przypadkach ufologicznych i nierozwiązanych tajemnicach.